Witam serdecznie, Ole Miodek. Yy, tematem będzie poddawanie matki yy, sztucznie unasienionej bez sprawdzonego czerwienia. Yy, przeważnie to są matki reprodukcyjne. I to jest właśnie ta matka, która wczoraj przyszła z hodowli pani Gębalowej, linii Prima, sztucznie unasienniona, bez sprawdzonego czerwienia. Bez sprawdzonego czerwienia z tego względu, że, że zależało nam na, na czasie. I tematem tym będzie właśnie poddawanie matki reprodukcyjnej od pasieka pani Gębalowej. Przychodzi to w takich pudełkach. Otwieramy pudełeczko i proszę bardzo, jest matka razem ze swoją świtą. Proszę bardzo. Spokojne, bo były zamknięte cały czas. Przygotowana pod, do poddania w specjalnej klateczce. Zaopatrzona w rodowód, w którym jest napisane, kiedy się wygryzła, jakimi trutniami została zapłodniona. Jest to e, poddawanie matki takiej sztucznie unasienionej, jest to najtrudniejszy w sumie etap poddawania tych matek. Będzie poddawana do odkładu, który został tydzień temu przygotowany. Nie powinno być tutaj czerwiu ani mateczników, ale przed poddaniem trzeba to sprawdzić. I zaczynamy. Jak najmniej ruchów, jak najspokojniej. Trzeba się tu zachowywać. Pszczoły są raczej spokojne. Można do tego celu użyć wody, żeby je uspokoić, chociaż nie potrzeba, bo są spokojne. I zaczynamy pomalutku. Pomalutku, po cichu. Podkład jest ładny, dużo pszczół. Pszczoły są spokojne. I tak dalej.
Jeszcze jest czerw. O, i proszę bardzo, tu są mateczniki ratunkowe, które trzeba po prostu zlikwidować. Po to jest właśnie ten przegląd, żeby pszczoły, pszczołom nie, nie pozwolić na założenie własnego matecznika, bo to jest warunek przyjęcia tej matki. Tu są następne takie mateczniki, proszę bardzo, są zasklepione. Przez cały tydzień nie zaglądaliśmy tutaj do nich, bo nie było pogody. Padały deszcze i nie było możliwości. Tu piękny, dorodny matecznik. A jeszcze tydzień temu nie było tych mateczników. Pszczoły oczywiście chowają wszystkie mateczniki, żeby pszczelarz nie dojrzał. No i tyle. A trzeba je przychytrzyć. A, zobaczcie, ile, ile tych mateczników jest tutaj. Założyły dużo mateczników. Oj, to będę miał przeprawę z nimi. Ale już nie mają jajeczek, już nie mają na czym zakładać, także trzeba wszystkie te mateczniki zniszczyć. Dzisiaj jest pierwszy taki cieplejszy dzień, gdzie można coś przy nich zrobić. Każdą lampkę trzeba przejrzeć. Nie przeglądamy tylko tych ostatnich, które były osłonowymi ramkami. Tam nie powinno być mateczników. Są już trutnie.
I to takie wypasione. To dobrze. Jest dużo nakropu, czyli coś tam noszą. Żeby tylko pogoda była taka, jaka jest, to będzie dobrze. Tu mają całą ramkę z pokarmem, którą je wcześniej włożyliśmy. Także z głodu nie, nie, nie zemrą, w razie czego. Same sobie jeszcze nanosiły. Proszę bardzo, jak się to wszystko ładnie świeci. Pszczoła bardzo spokojna. I taka powinna być. Na pewno jesienią taka nie będzie. I wtedy trzeba będzie się uzbroić. To, że były te mateczniki na skraju czerwiu, świadczy o tym, że były matecznikami ratunkowymi. Nie jakimiś tam rojowymi, czy jakimiś innymi. Proszę bardzo, jakie piękne trutnie. Tu. Ten to jest wypaś, wypasiony. Ciekawe, na czym się tak wypasł.
Na miodziku, proszę pana.
Miodziku. Na miodziku to można się nie wy... To by był szczuplutki. On jeszcze pyłkiem się. Chyba na tej ramce było najwięcej mateczników i tą ramkę jeszcze raz dokładnie obejrzymy. Żeby nie ukryły jakiegoś matecznika, bo nam nie przyjmą tej matki. I będziemy mieli problem. Ponieważ te mateczniki były tutaj, to spróbujemy na tą ramkę poddać matkę w klateczce. Trzeba do tego podejść w ten sposób, że na końcu plastra wycinamy miejsce na klateczkę.
W to miejsce wstawimy im matkę razem z klateczką. Może nie widać tam w ten sposób. Zobaczcie, ile pyłku. Chlebek. Jest miejsce na klatkę. W to miejsce wstawimy klateczkę. Jest piękna pogoda do tego. Pszczoły są bardzo spokojne.
No i
Co, mamuśka? Przyjechałaś do Łodzi z daleka. Czas na ciebie. Piękny taki czerwony znaczek ma. On jest różowy. Z napisem A J.
Pokaż jeszcze raz.
Klateczka ma dwie komory. Mniejszą i większą. Jest to tak skonstruowane, że jeżeli zdejmiemy tą zatyczkę, to pszczoły tutaj wybierając będą miały kontakt z tym, z matką, taki ograniczony. Jeżeli tutaj od, od, od sklepi, tu są też takie zatyczki, tą od tego zdejmiemy tą zatyczkę, to mają przez tą komorę dostęp bezpośrednio do matki. Czyli najpierw, najpierw zrobimy w ten sposób, że otworzymy im tą pierwszą komorę, która nie uniemożliwi dotarcie do matki, a substancja mateczna poprzez o, tu jest takie wąskie przejście, podobne do rozmiarem do kraty odgrodowej i tędy mogą się z matką komunikować. Żeby zwiększyć, zwiększyć mm, skuteczność, starzy pszczelarze nauczyli mnie, może zdradzę taką tajemnicę, nalewka z matek, które kiedyś tam wymienialiśmy, wrzuca się do spirytusu i one się tam moczą. Podobno bardzo skuteczne. Posmarujemy tym klateczkę. Może to pomoże w odniesieniu sukcesu. Proszę, na spirytusie. Nalewka ma już dwa lata i się nie popsuła. O, jest nawet znaczek po którejś z matek, taki żółty. Wszystkie matki, które kiedyś były wycofane albo z jakiegoś powodu zostały ścięte, wrzucamy do takiego słoiczka i sobie trzymamy. Matka nie powinna tak na słońcu sobie przebywać, to jest błąd. Schowamy ją tutaj.
Delikatnie posmarujemy klateczkę. Prawdopodobnie chodzi o jakiś flora. O, już pszczoły się interesują właśnie. Tą buteleczką, proszę bardzo. One tutaj zostały amokły, zobaczcie. Zobaczcie. Można też przez wylotek. Zobaczcie, co one wyprawiają. Do koreczka wszystko, zobaczcie. To był taki sekret pewnej pszczelarki, która mi go zdradziła w Bornym Sulinowie. Pozdrawiam. Zobaczcie, co te pszczoły wyprawiają. Proszę bardzo. Interesują się bardzo tym, żeby się do tego dobrać. Czyli, o proszę, do, do butelki wesz, by weszły najchętniej. Uciekaj. Proszę bardzo. Co to znaczy brak mamusi? Zobaczcie. Działa. No i dobrze. To teraz tak. Bierzemy sobie. Może panią asystentkę poprosimy o przytrzymanie tutaj, proszę bardzo. Będzie mi łatwiej wstawić tą klateczkę bez spłoszenia pszczół. Dzięki. Ważna sprawa. Klateczkę, chociaż nie powinno się to wydarzyć, klateczkę powinno się dołem do, do dołu yy, ciasno postawić, żeby nie zalać ewentualnie matki. I przywiązujemy drutem klateczkę na stałe, żeby nam nie spadła. Jedni mówią, żeby wyjmować pszczoły, inni mówią, żeby nie wyjmować pszczół. Pszczoły są różne, nie wiem. Zobaczymy. Też. Mamy jedną komorę otwartą, drugą mamy zamkniętą. Jeszcze przytrzymaj na chwilę, to jeszcze posmaruję dobrze koreczkiem tą klateczkę. Zobacz, jak się interesują. Zobacz.
Atrakcyjność klateczki zwiększona dziesięciokrotnie. Proszę bardzo. Potrzymaj tak chwilę. No i tyle. Żeby ich nie niepokoić, pszczoły są spokojne. Wkładamy rameczkę. Może ją wsadzimy do środka bardziej. Mam nadzieję, że mateczników nie przegapiłem żadnych. Zajrzymy za jakiś czas, zobaczymy. Byś mogła tutaj nie, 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 nie dać rady pod... Ale nie, to później zobaczymy, sprawdzimy wieczorem, co się dzieje. Na razie jest spokojnie, interesują się klateczką. Zrobił się pewien ruch, coś się dzieje. Szukają, szukają zapachu, już wiedzą skąd. Można by tu zobaczyć w środku, jakbyś chciała pokazać.
Muszę zdjąć kamerę.
To warto pokazać młodym pszczelarzom. No proszę bardzo. Jak się interesują klateczką w środku. Weź ten cień, bo nie będzie widać. A teraz. Zachowują się spokojnie, nie żądlą. I oby tak było. Zamykamy. To też już były matki białe takie, o, proszę zobaczyć. I miałyby swoje matki, a tak będą miały matkę reproduktorkę, która będzie odpowiedzialna za wszystkie matki w naszych pasiekach. I to by było na, wszystko, na, na tyle. Zobaczymy, jak ją przyjmą, czy ją przyjmą. Skuteczność, skuteczność przyjęcia matki takiej sztucznie unasienionej jest dosyć niska. Także prawdopodobieństwo, że może się coś nie udać, jest dosyć, dosyć wysokie. Ale, ale warto spróbować, bo, bo jest to matka rasowo czysta, zapłodniona trutniami Prima. Po niej Następne pokolenie F jeden powinno mieć bardzo dobre cechy, krzyżując się z naszymi tutaj miejscowymi trutniami. Dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego dla wszystkich pszczelarzy, młodych, starych, doświadczonych, niedoświadczonych i tych, którzy są wyśmiewani na forach, i tych, którzy są chwaleni, ci, co się mądrują. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dziękuję. Witam serdecznie, Ole Miodek. W ferworze nagrywania zapomniałem o najważniejszej sprawie, to znaczy o kracie odgrodowej na wylotku. W przypadku właśnie, jeżeli matka jest unasieniona sztucznie, ona ma naturalny pęd do wylotów na, do, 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 do unasieniania się. Często ginie w takim locie. I przy poddawaniu matki właśnie tego typu ważną sprawą jest zastawienie wylotka kratą odgrodową, który uniemożliwi jej wylot na taki lot godowy. Ta krata odgrodowa będzie tu na tym wylotku do czasu, aż matka zacznie czerwić i rodzina już będzie pełnoprawnym stanowiskiem w naszej pasiece. Będzie to na tyle. Widać, pszczoły już przylatują yy, z pola, przylatują trutnie, nie mają jak wejść. Krata odgrodowa jest dobrym wyjściem, ale i z drugiej strony od czasu do czasu trzeba by te trutnie w jakiś tam sposób wypuścić. Może koledzy mają jakiś sposób na to. Pewnie może trzeba by było jakąś przegonkę, nie wiem. Zobaczymy, co się będzie działo. Pokażemy następny filmik, może już z czerwiącą matką. Do zobaczenia. Ole Miodek.
Tak.
Witam serdecznie. Dzisiaj sprawdzimy ewentualność przyjęcia mat- matki, którą poddawaliśmy wczoraj. Pszczoły siedzą cichutko. Uwolnimy ją do końca, w razie czego. Bez dymu, jak najmniej ruchu. Słoiczek opróżniły. Proszę bardzo, damy im później. I zaglądamy.
Przy okazji przejrzymy, czy nie założyły nowych mateczników. Komórki już przygotowane do czerwienia. To dobry znak. Komorę opróżniły z tej strony, tu widać. Mają kontakt z matką. Druga komora jest nieruszona. Pszczoły zachowują się w stosunku do matki spokojnie. Matka chodzi. Myślę, że będzie dobrze. Czyli otwieramy.
Pokaż, może to uda się ją tak w środku zobaczyć.
Ta klateczka troszeczkę była w nieodpowiednią stronę skierowana, ale może to i lepiej. Nie będziemy ich denerwować, robimy, oddamy im tą matkę do dyspozycji. Przykitowały klateczkę. Trzymasz? Proszę bardzo. Już tutaj widać, jak się kontaktują z matką tu, przez ten otwór w tej pierwszej komorze. Karmią się nawzajem. Myślę, że będzie dobrze. Tam parę pszczół z jakiegoś powodu w klateczce nie żyje. Otwieramy tutaj zatyczkę drugą z drugiej komory. I to już będzie koniec naszej działalności. Ja tym nie dam rady, muszę Scyzoryk. Myślę, że będzie dobrze. Przywiążemy klateczkę z powrotem i niech ją uwolnią. Może położymy ją tu, żeby ich nie denerwować. Trochę się denerwują nasze pszczółki. Ale to jest takie proste. Przykręcona. Mają dostęp. Wkładamy i zamykamy. Myślę, że będzie dobrze. Jeszcze zajrzymy do tej drugiej ramki, ostatniej, czy nie ma mateczniku. Na pewno nie powinno być, ale jednak sprawdźmy.
Trutni dużo.
Trudnie dużo. Ja wiem, czy dużo. Tyle, ile było trutni, tyle się wylęgło po tamtej matce.
Trutni zawsze jest za dużo.
To tylko wam się tak wydaje. Teraz im damy na kilka dni spokoju, nie będziemy zaglądać, żeby ich nie denerwować. Jest, jest wzią-, wziątek w tej chwili, ale i tak damy im później słoiczek z pokarmem. Na razie zamkniemy.
Wczoraj zostawiłem otwarty wylotek zapasowy, żeby trutnie miały którędy wychodzić. Mam nadzieję, że część tych trutni już wyszła, poszły. I dzisiaj już niestety muszę ten wylotek zamknąć, żeby uwolniona matka przez pszczoły nie, nie poszła w oblot.
No i kratę jeszcze założyłeś.
Krata. Krata po to, żeby matka nie wyszła. No dobra. Tym sposobem mamy matkę reprodukcyjną, z której później zaczniemy hodować matki dla własnej potrzeby, przede wszystkim dla własnej potrzeby. Jeżeli będą jakieś nadwyżki, to chętnie udostępnię te nadwyżki za darmo dla młodych pszczelarzy, także proszę być w kontakcie. Do usłyszenia.